Nie masz ławki, jak chcesz robić klatę, nie szkodzi. Ona może dalej rosnąć. Pokażemy Ci, co trzeba zrobić. Rozwiązaniem, kiedy macie ciężar, ale nie macie ławeczki, jest po prostu wykonanie floor pressu. Floor pressy będą ćwiczeniem, które z uwagi na zmniejszony zakres ruchu zmniejszą też zaangażowanie mięśni naramiennych, natomiast minusem zdecydowanie będzie mniejsze rozciągnięcie klatki piersiowej. Natomiast jeżeli chcecie ją trochę bardziej rozciągnąć, to zobaczcie, co jest następną propozycją. Drugą propozycją są pompki, a żeby było nam jeszcze trudniej, możemy do tego wykorzystać gumę założoną na łopatki w taki sposób, jak teraz pokazałem. Wykorzystanie uchwytów do pompek powoduje, że nadgarstki będą troszeczkę mniej wykorzystywane, a rozciągnięcie klatki piersiowej będzie bardzo duże i razem z ruchem pojawia się opór w postaci gumy. W taki sposób mamy dwa bardzo fajne ćwiczenia, które wykonywane razem świetnie się sprawdzą na rozwój klatki piersiowej. A jeżeli szukasz dobrego cateringu, to polecamy Sudi Miód. Najlepszy catering, który mieliśmy okazję próbować. Natomiast prowadzenie online to piszcie wiadomości prywatne. Do zobaczenia.